Szanowni Państwo, jesteśmy oczywiście w Górach Świętokrzyskich, w Puszczy Świętokrzyskiej. Prepers w postaci pięknej pani zawitał w Góry Świętokrzyskie po to, aby podzielić się z Wami swoją również wiedzą. Nie bez kozery stoimy pod czym? Stoimy pod bzem czarnym. Co to w ogóle jest bez czarny i do czego służy? Nie będziemy prepersów uczyć o tym, o ziołach, które po prostu możecie nie znać. Będziemy was uczyć o ziołach, które widzicie, znacie na co dzień i w każdej chwili możecie z nich korzystać. Cóż to jest bez czarny? Otóż polski krzew. Jadalne są kwiaty, jadalny jest owoc, ale, zaznaczam, czarny owoc dojrzały, natomiast zielony owoc jest toksyczny, czyli trujący. Jadalna jest również kora i korzenie. Praktycznie wszystko można zjeść, tylko owoc i kwiat. Kwiat lek typowo przeciwgorączkowy. Jeżeli chodzi o owoc, też jest lekiem typowo przeciwgorączkowym. Kwiat również stosowany jest do wielu innych rzeczy, takich jak egzemy, liszaje. Jeżeli mamy zapalenie spojówek, zrywamy kwiat, suszymy go i robimy takie sobie przymoczki na oczy. Kwiat jest praktycznie roślinką uniwersalną. Nie tylko w leczeniu schorzeń, lecz również w celach spożywczych. Ale o celach spożywczych, proszę głośniej.
Kwiaty bzu bardzo fantastycznie sprawiają, znaczy sprawdzają się w kuchni jako dodatek do deserów. Wszelkiego rodzaju pączki, wszelkiego rodzaju placki, racuchy czy maczane w cieście naleśnikowym. Niesamowicie, nie dość, że bardzo, to jest jeden z moich ulubionych kwiatów, bo jest bardzo aromatyczny, jest bardzo słodki, ale jest również przede wszystkim zdrowy, co najważniejsze. Dla tych ludzi, którzy przede wszystkim starają się dbać o swoje zdrowie i starają się, że tak powiem, nie pychać siebie, że tak powiem, typowo aptecznych specyfików. Bardzo polecam kwiaty bzu z tego względu, że niesamowicie mocno wzmacniają odporność. Na wiosnę, zwłaszcza w takich typowych kuracjach wzmocnieniowych, kwiaty bzu jak najbardziej się będą sprawdzać. Oczywiście również i owoce, z tym, że owoce mają troszeczkę inne działanie, ale również też oczywiście w sezonie typowo jesiennym, gdzie mamy typowe przeziębienia, grypy, takie rzeczy, gdzie, że tak powiem, potrzebujemy dodatkowo wzmacniająco więcej witaminy C, dawek takich typowo nawet uderzeniowych.
Tak, ale mówiłaś też, że można zatapiać w cieście i podawać to jako racuchy.
A tak, tak, tak.
Powiedz to naszym słuchaczom, widzom, jak to w ogóle zrobić, bo to jest bardzo ważna rzecz.
Jest to bajecznie prosta rzecz. Tak naprawdę to są tak zwane według mnie placuszki w 5 minut. Robimy najprostsze ciasto. Może być typowe ciasto naleśnikowe, Maczamy całe baldachy, żeby było śmiesznie. Cały baldach łapiemy, ja tu może urwę jednego, żeby pokazać.
Proszę bardzo. No.
Cały baldach łapiemy w łapkę, maczamy go w cieście naleśnikowym, kładziemy na rozgrzany tłuszcz, na rozgrzaną patelnię. Nadmiar tych, że tak powiem, szypułek odcinamy nożyczkami, smażymy z drugiej strony, posypujemy cukrem pudrem i mamy gotowe, bardzo ciekawe danie i bardzo aromatyczne.
Szypułki.
Kwiaty są niesamowicie słodkie, niesamowicie dużo aromatów w nich jest.
Tak, ale powiedz, co leczą jeszcze te kwiaty? Co mogą matki zrobić dla swoich dzieci, aby zapobiec wszelkiego rodzaju schorzeniom, typu zapalenie gardła, oskrzeli? Czy to jest właśnie to?
Tak, to jest jak najbardziej, to jest ten kwiat, który na wiosnę się dawało małym dzieciom po to, żeby wzmocnić je w czasie całego roku, żeby, że tak powiem, można było robić im również kuracje wzmacniające.
Mhm.
Przez tydzień czasu, że tak powiem, podawało się, smażyło takie placuszki i przez 7 dni się podawało w ten sposób dzieciom, powiedzmy 3 placuszki dziennie.
Mhm. I co można powiedzieć o tym wszystkim?
Taki deserek.
Czyli co? Cudze chwalicie, a swego nie znacie.
A pewnie swego nie znacie. Jasne, że tak.
Czyli ten bez nie tylko w postaci leku można stosować, ale można go również stosować jako dawki, które się kumulują w organizmie, bo pączek czy racuch to jest nic innego, tylko zamaczane w cieście, usmażone i podane dzieciom. Dzieci chętnie to jedzą.
Leki wcale nie muszą być niesmaczne. Leki mogą być również przyjemnością, a ta forma podania tego jako leczniczo jest nie tylko przyjemnością, ale i również dobrze robi naszemu organizmowi.
Tak. Tak, ale nie wszyscy nasi medycy i ci, którzy zamawiają antybiotyki z terenów, powiedzmy, Unii Europejskiej, wiedzą o tym. Dlatego jeszcze raz chcielibyśmy tutaj z koleżanką zaapelować. Stosujmy leki pochodzenia krajowego. Leki, które są po prostu nasze, przez naszą przyrodę wyprodukowane. I jeżeli w tym kierunku będziemy szli, odetniemy się od farmaceutyków przykładowo typowo chemicznych. I z tym apelem chcielibyśmy się zwrócić. Obserwujcie nas, słuchajcie, może nie musicie notować, ale oglądajcie chociaż i starajcie się wprowadzić w to życie. Nie wiem, czy wiecie o tym, ale prawdopodobnie już w tym roku, czy od 2016 roku Unia Europejska zażądała sobie certyfikatów na wszystkie nasze rośliny lecznicze. Dlatego będziemy się spieszyć, żeby wam powiedzieć, jak stosować, jak zbierać, kiedy zbierać, jak przechowywać i jak dawkować. Bo ta wiedza winna być w waszych głowach, bo na razie częściowo określamy, jest tylko w naszych głowach. Myślę, że